Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Boże, Ty z miłości do nas posłałeś jednorodzonego Syna, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz mógł mieć życie wieczne. I w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas w naszych potrzebach. Wierzymy, że ze szczególną miłością spojrzysz na każdą rodzinę. Niech każda rodzina stanie się świątynią Bożą, w której panuje wzajemna miłość i pokój. Najświętsza Rodzino, której opiekun święty Józef jest wzorem miłości ojcowskiej, Matka Najświętsza miłości macierzyńskiej, a Dziecię Jezus posłuszeństwa i miłości synowskiej. Oddajemy się pod Twoją opiekę, prosząc, by rodzice i dzieci, starsi i młodsi, byli złączeni Twoją miłością. Dziś z wiarą i ufnością przedstawiamy Tobie pragnienia i potrzeby wszystkich rodzin. Święta Rodzino, prosimy Cię za małżonków o umocnienie ich wzajemnej miłości, za rodziców oczekujących z niepokojem i nadzieją na mające się urodzić dziecko, za rozwijające się dzieci, które napełniają domy radością, za młodzież, w której budzi się miłość i za narzeczonych, którzy z godnością przygotowują się do małżeństwa. Święta Rodzino, prosimy za ludzi starszych, którzy z dnia na dzień zbliżają się do domu Ojca, za te rodziny, w których są bezrobotni, którym brakuje chleba powszedniego, za dzieci zaniedbane i porzucone. Święta Rodzino z Nazaretu, niech nigdy więcej w naszych rodzinach nikt nie doświadcza przemocy, zamknięcia i podziałów. Ktokolwiek został zraniony albo zgorszony, niech szybko zazna pocieszenia i uleczenia.
Najświętsza Rodzino z Nazaretu, broń nasze rodziny, którym zagraża tak wiele niebezpieczeństw, i prowadź je drogą ewangelicznych błogosławieństw. Jezusie, Maryjo i Józefie, z ufnością Was błagamy, Wam się z radością powierzamy. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.